Dobra, idziemy na kultystów.
Kończymy gierę.
Tylko czekajcie, ja pójdę sobie sprzedać
Kończymy gierę.
My wszystko.
ten...
Zrobiliśmy wszystkie side questy. Nie wiem, co jeszcze możemy zrobić.
My jesteśmy zajebici po prostu.
Ale muza, ale muza.
My jesteśmy zajebici po prostu, gość. No, dobra, już jestem.
Czy są misje?
Co tam?
Na razie.
Bijemy ich. Dobra, kurwa. Napierdalać, kurwa.
Są.
Koniec.
Czemu się
Mysterious Tablet.
No.
nic nie dzieje?
Czemu nic? Czy to w nocy się tylko robi?
Nie, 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 nie. Coś macie buga.
Może to trzeba skopać?
Nie, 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 to jest nieśmiertelne też.
Czy my coś roz...
Czemu?
Znaczy, nie wiem, nie, jeszcze nie, to mi się coś takiego nie stało.
Jak po prostu pójdziemy stąd i przyjdziemy od nowa?
No, mogą się zrespawnić na nowo.
No dziwne strasznie, że się nie zrespili. Jestem zniesmaczony tą
Ja też nie.
No dziwne strasznie, dziwne
informacją.
Ja również nie wiem, dlaczego to się nie stało.
strasznie.
Może dlatego, że ty zabiłeś tamtych dwóch tak dawno temu, że po prostu event się skończył.
No mówię właśnie. Ale tego... Ale ja nie zabiłem żadnego. Ja po prostu uciekłem od niego.
Tylko dwóch było i umarli.
No ale nie ode mnie.
Nie, ej, weź.
No ale nie ode mnie. Na nagraniu nawet chyba mam.
Weź resetuj ten serwer.
Albo nie, nie chodźcie. Nie, jeszcze ich nie robimy chyba, nie. Nie, nie robimy ich.
Nie, co ty?
Nie robimy jeszcze.
Czemu nie?
Chodźcie robić questy.
Jakie questy? Wszystko mamy zrobione.
A, e-questy.
Jakie questy?
Takie prawdziwe questy.
A, takie questy. No to je zrobimy już po skończeniu, gościu.
To są prawdziwe questy. Nie, nie, nie. Jeszcze nie, jeszcze nie.
Skylakes.
No bo jak skończymy teraz grę, nie, no to już nie będę nagrywał. No bo nie ma sensu, więc to zrobimy na spokojnie. Już jesteś, Bałwi? Już jesteś, dobra. Niebieska drużyna, pamiętajcie, jakby się coś działo.
Nie, jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Ich na hita wszystkich zdejmę.
Ja też, czekaj, ja ich zdejmę, patrz. A nie, zapomniałem, że to nie przybija ta snajperka, no życie.
Jeszcze nie.
Czekaj.
Ich jednym strzałem. Au, udało trochę. Chodź tu, Bartek. <laughs>
Jeszcze nie, jeszcze nie.
O, teraz.
O, zrespiłem go! Gdzie on jest? Zrespił się czy nie?
Zrespi się.
O, jest!
Ode mnie.
Dobra. Oj, te ataki będą śmieszne.
No nie, no fajnie, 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 fajnie. Spoko, nie, spoko.
Gościu, no nie chciałeś z nami bić, to go bijemy.
Spoko, spoko.
Jaki masz problem?
Teraz musisz dobrego walnąć.
A.
Ten.
Ech, nie,
Ten.
Ja mam autonamierzanie, więc wiesz.
no dobra.
Ok.
A nie, nie biję dobrego. Czekaj, dobrego? A nie, to autonamierzenie jest faktycznie takie... O, dobra, dobrego biję.
Jeden smok boli trochę.
Leczenie Bałwi!
Małbi! Leczenie potrzebuję. Teraz, dziękuję.
Leczę, leczę.
Bartek, pomożesz troszeczkę, jakbyś chciał.
Nie, spierdalaj.
No czemu niby? Kurwa mać.
Spierdalaj.
Kurwa mać, gościu chce jakieś bezsensowne questy robić. Zamiast...
Chciałem sobie iść zjeść, no.
Co zjeść?
Kurwa burgera. Jestem głodny.
<laughs> Kurwa burgera. No to pierdolej.
No nie, bo bijecie bossa jakiegoś.
No to kurwa chodź. Zbijamy go szybciej, to będziemy mieli szybciej spokój. Dobra, on jest prosty. <laughs>
A co? Smok boli trochę.
Chyba ciebie. <laughs> Chyba ciebie.
Kolejny smok? Ja nie mogę. Ten smok jest jak...
700 DPS-a jako ranger. Chyba nie tak źle. 1000, okej, nawet do 1000 docieram.
Co ten smok? <laughs> Ale mnie wkurza ten smok.
DPS-a. Ten smok się na ciebie denerwuje. A to śmieszne, że czterech przyzwało jednego, lepszego kultysty. Jak inwazja piratów, kto ją włączył?
Ja ci. Side questy robić jakieś.
Ja pierdolę, Bartek. Nie wkurwia mnie nawet.
Trochę skupić chyba na nim, bo on zacznie przyzywać tego więcej. Kolejny smok.
Dlatego, że mi się na nim ten, jak nie mamy odpowiedniej ilości DPS-u po prostu. Pomimo, że mamy dobre brońki, mamy odpowiedniej ilości DPS-a. Tego bossa. Jako tako jeszcze unikam go. To nie jest ciężkie.
Jezu, ten smok jest jakiś popierdzielony, zostaw mnie.
On ci cały czas bije, ten smok.
Cały czas mnie goni.
Oj, lagi lekkie, oj, oj, lagi.
Oj, a nie ma smoka, więc jest okej.
Gdzie ty jesteś tutaj?
Kurde, zostaw mnie smoku.
Ten smok się na ciebie tak rage'uje.
Leć do smoku. Zostaw mnie.
Czemu on tą inwazję zrobił?
Zostaw mnie smoku.
Ja
Ej, wiesz co? Sobie smoka walnę.
Jeszcze kurwa piratów teraz mamy, będziemy mieli na głowie.
Smoka bije jakby co, nawet nie walnę, tylko on ma
Dobra. Ale ile ten smok ma zdrowia, skoro ty go bijesz? On jest...
20 tysięcy.
Ile?
3 tysięcy jakieś.
O.
Może?
Dobra, ten Explorer, czekaj, gdzie oni są?
Też.
Tutaj, dobra.
Zdycha.
Uleczyłbyś mnie, jakbyś mógł? Dzięki. Dobra, niszczymy go.
Cały czas mam, ja cały czas nie
Dobra, niszczymy go.
O kurde.
A, Bartek nie dostanie dropiku. Bartek nie dostanie dropiku. XD.
Spoko było. Na koniec przyjdzie, zostało 4000 HP. Chodź tu szybko.
Ale on już umarł. On umarł. Nie zdąży. No i niestety Bartusiowi dropiku nie pozostawimy. Do widzenia. Ale proste to było. Ej, nawet sobie we dwóch poradziliśmy bez Bartka.
Oj.
Ja nie mogę kurwa twojego telefonu. Weź to kurwa zmień naprawdę.
Może sobie.
Ej, ale jak wszystkie zniszczymy, to od razu się Moonlord pojawi, tak?
Masz jakąś minutę na przygotowanie się.
Okej. Czyli nie, na razie nie opłaca się, wiesz? Bo jeszcze się okaże, że go przez przypadek zrespię. Dobra. Muszę położyć ten manipulator, to go tutaj położę. I co się z niego robi? Co się w tym manipulatorze robi?
Tworzy się wszystkie endgame'owe rzeczy po Moonlordzie i przed Moonlordem. Takie już najlepsze bronie, bo z tych filarów dropi takie coś jak fragmenty.
Okej.
Fragmenty filarów dropią, co nie?
Okej, ciekawe.
Możesz zrobić endgame'owe bronie, to możesz zrobić taki pistolet wywalisty, lepszy od tego, co masz. Z tego filaru.
Okej, ale już mogę zrobić, czy nie?
No możesz, jeśli pokonasz ten Vortex Filar. Filar. Co nie?
Vortex? Który to jest Vortex? Filar wiatru, słońca.
Ten na Crimsonie, ten najbliższy po prawo, po lewo.
Czyli słońca.
Najbliższy po lewo, najbliższy po lewo.
A, po lewo. Czyli ten wiru, dobra. Ej, to może go zbijemy, to już będę miał brońkę endgame'ową. A, kurwa, mać, z tą ścianę wytworzyły te moby. Ej, nie pomógłbyś mi?
Też zdycham zaraz.
Ej, nie, proste są dość. Ty.
Strzelają. Widzę.
Ej, serio są dość proste, unikam ich cały czas.
NPC te umarły. Ups.
Ale przez kogo? Przeze mnie?
Przeze mnie.
A, przez siebie. No tak. No tak. Typical Baui, typical Baui.
Zdarza się, zdarza się, co nie?
Aha, czyli jak zabiję te moby, to dopiero mogę bić ten filar?
Ta broń z Empress jest OP, tyle powiem. A te takie eventy i wszystkie takie rzeczy.
W sensie to moje, czy to twoje?
Moje, moje. Co to ma auto namierzanie, jeszcze bije taki potężny damage. Ej, już mam go. Już filar nie żyje.
Dobra, to chodź do mnie. Bartek sobie rozwali swój.
Nie, możemy... Jego jest akurat bardzo trudny, co nie?
Nie mogę myśleć? What? Nie mogę myśleć? Czemu nie mogę myśleć?
Pokonałem. <laughs> Zdarza się, no.
<laughs> Czemu nie? Ej, weź mi pomóż, bo ja zaraz dednę.
Nie mogę myśleć. Dawaj ten manipulator.
Kurwa, jestem na górze. Tam przy tych wszystkich innych. We Freddym. Dobra, 13, dobra. Lecę i was rozpam. Ej, dobra, muszę się skupić na tym moim głównie.
Być może.
Dobra, to wtedy będzie S.
Why? Jakbyś mnie leczył, o, ja bym sobie sam niszczył, ale ty byś mnie leczył. I wtedy by było, wiesz, 3, 2, 1, dobra, mogę bić to gówno zaraz. Tylko jeszcze jednego, jest, dobra, mogę to bić. Tylko muszę najpierw zabić te małe gówna. Ej, weź mnie ulecz.
Robię.
Dziękuję. Dobra, idę bić to gówno. Aha, i to nic nie robi, tylko po prostu to bije. No dobra. Jakbym skupił swój damage.
Dobra, ty ten. Okej.
Bije, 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 bije.
Bo jest. Już nie ma.
Let's go! No i co z niego dostałem? O, why, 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 why? Jakieś gówno mnie bije.
Tutaj te fragmenty, co nie?
Gdzie one są?
Leżą w powietrzu.
A, dobra, dziękuję. I z nich.
O, widzisz tą bronię? Widzisz tą broń?
No widzę, widzę.
Wróciłem.
Manipulatora teraz.
O, siema, my już niszczymy filary. Dwa zniszczyliśmy.
No właśnie widzę.
No bo i tak ty jeszcze swój musisz zniszczyć.
Solo jednego zabiłem.
My zniszczyliśmy swoje po prostu. Ty jeszcze swój, a potem kończymy ostatni i robimy bosika ostatniego.
Pewnie.
Bo jest łuk i pogromca wirów. Który mam wziąć? Łuk czy ten pistolet?
Pistolet jest lepszy. Znaczy nie, to zależy, czym grasz.
A, bez różnicy w sumie. I tak mam wystarczającą ilość.
No nie, oba. To możesz oba.
No to właśnie. <laughs> Tak też pomyślałem. Jak to strzela? Fajne. <laughs> On już umarł?
No bo solar, no bo ten słoneczny jest jakiś powalony, tyle powiem.
To idź wam pomóc, tak?
Ja idę już tam. Móc. Nie można latać również.
Dobra, ja też pójdę. Wam trochę pomóc. Ja się stanę niewidzialny i po prostu będę strzelał z tej nowej bronki. Wydaje się ciekawa. Mocno strasznie. Co ja muszę bić? Bo ja nawet nie widzę tego, co mam bić. A to, dobra. Tam jeszcze jakieś gówno jest.
3,5 tysiąca na sekundę. Dobra, czas na filar.
Dobra. Gdzie on jest? Tutaj. No i pięknie. I Barty teraz wytwarza swoją brońkę. Jaką on będzie teraz miał z tego?
Może mieć, będzie miał takie bardzo fajne.
Daybreak.
Daybreak albo Solar Eruption.
Weź, zbierz to, zbierz to. Bartek, zbierz to, zbieraj.
Solar Eruption też jest bardzo dobre.
Nie wiem, ten łuk wydaje się słaby. To wydaje się fajniejsze.
Ale jak trafiasz, to dostaje umiejętność specjalną.
Aha, czyli mogę tym trafić, dostać umiejętność i strzelać.
Nie, znaczy ten łuk ma taki specjalny efekt, że jak trafiasz, to strzela jeszcze więcej strzał, co nie?
O kurde, dobra. Czyli jednak fajny.
I jeszcze więcej, jeszcze więcej. Później strzela światłem.
Widzowie, widzowie, nieuchronny koniec nadchodzi.
Też się stresujesz.
No tym, że przegramy i wszystko nowo będziemy robić.
Dajesz pod odcinek. Dajesz pod odcinek. Podajesz.
Cartridge, Iron Skin.
Już się spawni? Nie widzę tego.
Już się spawni.
O kur...
Tobie.
Jak się spawnił?
4... Ile on ma? Czekaj, przypomnij mi, ile on ma?
416 tysięcy. To nie tak źle nawet.
Nie tak źle.
Ostatnie bosisko lodowisko. Ej, nie żeby coś, ale idzie nam zaskakująco dobrze.
Co nie?
Znaczy dobra, nieważne.
Nieprawda. Nie idzie nam dobrze.
On jakieś haki w ogóle na ten daje na nas.
No, bije, bije.
Nie widziałem o tym ataku w ogóle, tymi hakami.
Oko mu pada.
Padło mu już.
Leczenie, żeby wam...
No, jedno padło, jedno padło. O kurde.
Gdzie on jest? Gdzie wy z nim poszliście?
Dobra.
A tutaj.
W tym momencie laser włączył. Dobra, przeżyjecie, to nie? Jesteście dobrzy.
No zobaczymy.
Może na laser wielki, co nie? Dlatego będzie ładował pewnie.
Ałaj. Dostałem z niego, ale nie umarłem.
Nie ten.
Ale tego oka się nie da zabić, super.
Jak wy poszliście?
No on poszedł.
A.
Ja siedzę i coś tam biję w tle.
Sorry. Trochę się od niego odsunąłem się do ręki.
Trochę bardzo mi się wydaje. Bo dosłownie nie mam pojęcia, gdzie ty jesteś.
Ła.
Jak fajnie jakbyś zaczął leczyć w ogóle.
O kurde, ciemno się zrobiło.
Czas leczę.
Cały czas leczysz, no nie wiem, nie dostaję tego leczenia.
No i oczywiście laserek, oczywiście, klasycznie. Padło mu drugie oko już?
Nie.
O, no tak.
Wątpię.
Co on tu robi?
Ono padło mu, dobra.
Żebyś poleczył mnie, co? Podleczyłbyś mnie, proszę.
Cały czas leczę, no.
Ta, leczysz, ty się leczysz.
Kurwa. No i laserek. Dobrze, dobra, kurwa, lecę. Teraz ja.
No.
Kurwa, z lasera dostałem.
Co do lasera, musiałem uciekać. No jeszcze to
Bawi, idź tam na chwilę. Weź go ulecz.
Kurde, gdzie on jest?
Zamknij drzwi, ty drzwi kurwa nie masz.
Troluję ich aż tak mocno.
Znaczy ty dzieci cały czas słyszysz.
Tam drzwi. Słychać przez drzwi.
Jak można tak bardzo?
Aż laser leci jakby co.
Jak tak bardzo przez drzwi to słychać?
Au.
Nie ogarniam. A tutaj jest, dobra.
Więc
Laser chyba zaraz będzie, uważajcie.
XD.
zabijemy oko, zanim doleci.
Oczy można zabijać? Ja nie mogłem jakoś.
Nie te, o te.
Nie te. Jak go
A.
Zostało serce.
traf? Serce.
Gdzie wy jesteście?
Zostało, serce zostało. Chodź na dół, chodź.
W niebie.
Gdzieś ode mnie spieracie, a...
W niebie.
Ałaj. Z laserka dostałem, ale dobra.
Leczysz, leczysz, prawda? Leczysz. Leczysz.
Lecz! Lecz, Bałwi! Proszę, Bałwi!
Lecz, lecz nas, lecz nas.
Bałwi, proszę!
Leczę.
Au.
Ej, teleportuje się!
O.
Myśmy się teleportuje, no. Lagi mam takie.
A, lagi, lagi.
No, gdybym ci pokazał mój ekran, to byś dostał palpitacji serca.
No czemu każda rzecz do mnie leci i mnie zabija? No kurwa! O kurwa.
No ty giniesz.
Właśnie, Bałwi, <laughs> czemu umarłeś? Nie powinieneś nigdy umierać.
Nie, no jak on się teleportuje, no to chłopie, no.
Rżnęło mi.
Jezu, ten laser mnie zaraz wkurwi.
Takie lagi.
Dawaj, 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 dawaj.
Nie no, lagi mam, lagi mam, lagi.
Bigo, bigo.
Przez lagi przegrywamy. Przegrywam.
Nie przegrywamy, nie przegrywamy tego.
Nie, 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 nie.
Bigo, bigo.
Laser. Zrobicie to.
Jest!
Jest!
Dobra.
Ja pierdzielę.
Mamy to, koniec serii. Mimo że mam skill issue na ekranie.
Nie, dobra. Nie dziękujcie za caring. Nie dziękujcie za caring.
O, o Boże.
Esunia.
Mamy to.
Moje potki, moje potki, moje potki, moje potki. Gdzie one są? Co?
O, mam Defeat every boss in Terraria.
Nie, jeszcze weźmiesz potki, nie?
Nie dostałem.
Ej, czemu ja mam niby pokonanych wszystkich bossów z Terrarii, jak przecież nie pokonałem tego Itera, nie tego węża dziwnego.
Dzięki za potki, nie? Koledzy.
O, gdzie jest ten worek od niego?
Jedno to chyba.
Gdzie jest worek?
Ale cutscenki tu teraz są moje.
Tutaj na uchu Freddy'ego.
Co dostaliście?
Czekaj, muszę schować połowę rzeczy do skrzynki.
Menacing, menacing. Menacing Celestial Starboard. Ha. Esa.
Dostałem tą gwiazdę taką. Dostałem pistolet portalowy. Limited jakiś. I jeszcze chyba coś.
To mama.
O, świętowanie 2 dostałem.
To jest jakiś mieczor, proszę. Powiedzcie, że tak.
Terrarian. Nie, nie dostałem. Niestety, przykro mi, kolego. Nie dostałem. Portal Gun. Let's go.
Nie gadaj.
Dostałem Obama Prism, dostałem Obama Prism, co nie?
Dostałem Portal Guna. Ui. O kurwa, nie starczyło mi. Na buty mi nie starczyło.
Dobra, ciekawe, kto kierował całą walkę.
Dobra, niech ci będzie, łap, to będę dobrym człowiekiem.
O, bardzo dziękuję.
Dobra, dobra, więc pożegnajcie się, bo to koniec serii. Już nie ma co dalej nagrywać.
Czekaj, czekaj, pożegnam się w secie.
W secie się pożegna. Patrzcie, patrzcie, patrzcie na niego. Się w secie pożegna. Mimo że nie będzie tego widać, bo <laughs> mam wilka.
Będzie, czekaj chwilę. Zdejmę to.
Ja mam tylko hełm i napierśnik.
Wiecie, co robię?
O.
Czekajcie, no widzę. <laughs> Typowy portal. Ja widział siebie grając po portala za każdym razem. Dobra. Gdzie jest ten koleś, od którego kupuje się ten?
Widzisz mnie?
Tutaj ten. Dawaj sklep. Ale które rakiety? Byle które? Dobra, te.
Dobra, rakieta 3 chyba teraz jest dostępna.
Au.
Dobra.
3, co nie?
I jak to strzela?
Au. <laughs> Ała.
Ej, trzymaj to. Ej, ej, trzymaj to.
Fajne.
Trzymaj to. Patrz, i połącz to z tą rakietą 3, to dostaniesz mini, mini, mini nuklearną broń, co nie?
Co? Mini nuklearna? Brzmi kozacko.
Mini nuk. Mini nuk, co nie? Ale w autohammerze. W autohammerze.
Nie tutaj. Gdzie? Tutaj, a tu. Miniaturowy nuke. Mini nuke. Masz to, bo nie jest mi to potrzebne. I jak teraz strzelam? Jakie fajne.
To obrażeń zadaje? Chłopie.
Domyślam się.
Jeszcze raz go bijemy, co nie?
Fajne. Ale to już poza filmem.
No jeszcze raz trzeba.
Dobra.
Dobra, oddam ci ten luminit resztę.
Ale
Może nie.
ile kosztowało tego? Ile kosztowało fragmentów ta twoja zbroja?
Zbroja moja, ale fragmentów?
Fragmentów.
Tak właśnie wygląda dokokszona drużyna. Kończąca grę. I seria.
Czy ty masz
Albo na Frediego, chodźcie na Frediego. No, pożegnamy się na Fredim. Na Fredim będzie tak, wiecie, typowo. Chodźcie. Dobra, więc cała seria była pojebana. <laughs> Była pojebana totalnie. Dobra, to na tyle. Widzimy się w kolejnych filmach. Może z jakichś innych gierek. Zobaczymy, czy z tą ekipą jeszcze coś będziemy robić. Więc to na tyle. Widzimy się kiedyś. Może jeszcze w Terrarii, nie wiadomo. Na razie, cześć.
z pedałami, seks pedał.
<laughs> Typowe pożegnanie.